Haha. Niestety olej, mamy olej w zbiorniku. Cześć, witam Was bardzo serdecznie na kanale FastHog Garage. Dzisiaj rozpoczynamy kolejny indywidualny projekt. Jako bazę sprowadziliśmy Corvette Z06 siódmej generacji, czyli samochód fabrycznie generujący 650 koni i 650 Nm momentu obrotowego. Udało nam się znaleźć bardzo fajny egzemplarz, delikatnie uszkodzony w prawy przód. Najpierw zaczniemy od pełnej takiej rewizji auta, zobaczymy, jak wygląda od spodu, zobaczymy, czy jest coś uszkodzone. Zobaczymy, jak wygląda system olejowy w tym samochodzie, bo jest tutaj sucha miska. Ona jest oczywiście pusta, bo auto długo stało, ale nie wiemy, czy ten olej jest w silniku, czy może jest jakiś wyciek. Zobaczymy, no i spróbujemy ją odpalić. Zanim zrobię cokolwiek, chciałem jeszcze otworzyć bagażnik, bo nie otwierałem w WC ani razu bagażnika, bo nie działa elektryczne otwieranie bagażnika. Także spróbujemy teraz tutaj kluczykiem. O! Otworzyło. Ale nie chcę otworzyć. O! Otworzyła się. A, był jakiś woreczek ze śrubami zakliszczony. Dlatego. To śruby do owiewek, tak mi się wydaje. Reflektor od wetki, no oczywiście uszkodzony. Bo centralnie w niego dostała. Położymy sobie koło felgi. Dobra, moi drodzy, posprawdzaliśmy to, co mogliśmy. Próbujemy ją odpalić. Zobaczymy, jak to zagada. Ale to gada!
Zobacz, czy znowu nie leci, weź zobacz.
Zajebiście. Pełny, dobra. To niech sobie pochodzi chwilę. Mikołaj, odpal go. Mamy ciśnienie, dobre.
Nachlapał tu.
Ona nie chodziła bardzo długo, odpalimy ją teraz. Pozwolimy jej troszeczkę sobie popracować. <laughs> Słuchajcie, moi drodzy, korweta odpaliła, chodzi pięknie. Niestety nie możemy jej rozgrzać i posłuchać wtedy wydechu w pełnym zakresie obrotów. Pojawił się jakiś wyciek z układu chłodzenia, bo ja przechodzę teraz do demontażu zderzaka tutaj tych wszystkich elementów, żeby odsłonić fartuch uszkodzony. On jest oczywiście z włókna szklanego, tutaj wszystko trzeba będzie wymienić, on jest wklejany do ramy. Także to będę wszystko demontował, żeby odsłonić. Zdemontuję zawieszenie, przedni zderzak, wywalimy, myślę, tę chłodnicę. Chyba że się okaże, że jest przewód uszkodzony, to wtedy chłodnice zostaną, jeżeli nie będą przeszkadzać. Postaram się naprawić przewód, żeby ją odpalić, rozgrzać i zobaczyć, jak to pracuje.
Na korwetę mamy naprawdę gruby plan. Ona jest już mocno pomodyfikowana, ale chcemy jeszcze kilka rzeczy dołożyć. Na pewno z tyłu wyląduje spoiler, to skrzydło od wersji ZR1. Tak właśnie wygląda jak tu na obrazku. Ale najpierw to skrzydło muszę znaleźć, to nie jest prosta sprawa. Z przodu myślę troszeczkę inny zderzak wsadzimy, inne dokładki. No i może uda się jeszcze fotele inne znaleźć, chociaż te są kozackie. Oprócz tego zastanawiamy się jeszcze nad felgami, bo jedna i tak jest uszkodzona. Zobaczymy, czy uda nam się znaleźć taką jedną nową i je odratować, może na inny kolor zrobić albo na taki. Zastanawiamy się na pewno nad żaluzją tylną. Może ją wyrzucić. Dyfuzory na pewno zrobimy nowe, one są uszkodzone. Tutaj brakuje tych żeber, to spróbuję odtworzyć. Okleina jakaś, może inna. Może zrobimy ją w dwóch kolorach, wiecie, dzielone auto po środku, z lewej strony inny kolor, z prawej inny kolor. Zobaczymy, ale jestem mega podekscytowany, bo jest potwór niesamowity. Zobaczcie, pod maską jest też sporo rzeczy porobione. Tutaj oczywiście jest kompresor, fabrycznie to auto generuje 650 koni i 650 Nm, co przekłada się na... No i pamiętajmy, że to jest auto doładowane kompresorem, czyli nie mamy żadnych turbosprężarek, które nam tutaj wyciszają dźwięk silnika. Mamy piękny układ wydechowy na klapach, także jak on jest otwarty, słyszymy świst kompresora, bulgot V8 i to taki głośny bulgot. Ojej. Pokażę wam jeszcze, jak wygląda auto bez dachu, bo oczywiście to jest targa, ściągniemy sobie daszek, wtedy fajnie widać wnętrze i pokażę też wam jeszcze sekretną skrytkę, którą ma Corvetta tutaj w konsoli centralnej. Jest naprawdę sztos, można ukryć, nie będę mówił głośno jakie rzeczy, ale wiecie, co tam można ukryć. A zobaczcie tą maskę, tą felgę, to auto, sztos. Chowam te cztery śruby od maski, osobny woreczek do maski i będziemy odkręcać zderzak. Tutaj jest parę śrub, jest też parę plastikowych kołeczków. I tu jest takie ciekawe mocowanie, to akurat jest wyrwane. Przez to uzyskujemy bardzo taką fajną tutaj szparę. Ono w korwetach, które są źle poskładane, zazwyczaj jest brzydka, także my będziemy starać się ją zrobić bardzo ładnie, tak jak tutaj, z tamtej strony.
Lewa dokładka zderzaka jest wymontowana i powiem wam, bardzo piękny element. Widać, że ręcznie robiony z włókna węglowego. Robiłem takie rzeczy parę razy. Raz wam nawet pokazywałem na filmie z odbudowy BMW F30. Bardzo fajny element. Ten jest niestety też uszkodzony, prawego w ogóle nie było. Kolejny element, też z lewej strony, to jest takie poszerzenie błotnika, pełni też funkcję nadkola, zbiera. Zobaczcie, element też tutaj lakierowany. Ten widoczna część lakierowana jest na taki, kurczę, taką, nie wiem, metaliczną czerń z dodatkami niebieskiego brokatu. Pięknie to wygląda. Poprzedni właściciel naprawdę dbał o to auto, nie oszczędzał pieniędzy na serwisy oraz modyfikacje. Wszystko jest zrobione na najwyższym poziomie. Cały front jest w PPF-ie, błotniki też. A wszystkie te dokładeczki ręcznie robione z włókna, inne elementy lakierowane. Tutaj na przykład mamy kompresor, on był cały ściągany, znaczy obudowę kompresora też jest polakierowana. I jeszcze co najważniejsze, obrobiona jest góra, prawdopodobnie na frezarce jest ściągnięta ta warstwa lakieru, żeby odsłonić te takie aluminiowe paski. Mamy spoilery, mamy układ wydechowy, mamy felgi, masa, dużo rzeczy, wkleinę. Dobra, nadeszła chwila, na którą tutaj czekaliśmy z Mikołajem. Mamy odkręcone wszystkie elementy plastikowe. Ściągamy zderzak. O, czekaj. Mój też nie zrobił. Powiem wam, że jest dobrze. Kamery są całe, sprawne. Czy raczej sprawne, nie są w ogóle uszkodzone, tak samo wtyczki. Zderzak ma dosłownie tutaj tylko uszkodzenie. Niestety szkoda, tak by się kwalifikował do naprawy, a tak będziemy go wymieniać. Ale nie jest to jeszcze najgorsza rzecz, bo będziemy go wymieniać na, myślę, ciekawszy. Zderzak ściągnięty, pierwszy widok na to, co się kryje za skorupą. Płodniczka od skrzyni biegów wydaje się cała, wszystkie plastiki nawet nie są popękane. Tutaj jeden element tego nadkola, czy osłony dolnej zderzaka uszkodzony, wlot powietrza chłodzący zaciski cały. Tutaj oczywiście fartuch i jego wszystkie mocowania. Ale wydaje mi się, że nawet nie doszło tutaj do zawiasów od maski. Ona się zresztą dobrze zamykała. Tutaj mamy tak zwanego airboxa z filtrem powietrza, który idzie prosto do kompresora. No nic, rozkręcimy tutaj ten element, odsłonimy tą podłużnicę i odsłonimy ten cały fartuch, żeby można go było powoli zacząć demontować. Filtr powietrza K&N.
Szalony to.
Moi drodzy, nie udało mi się znaleźć żadnego wycieku z układu chłodniczego, tak tylko patrząc, oglądając węże i chłodnicę. Dlatego zrobimy to troszeczkę inaczej. Zainstaluję teraz układ dolotowy, podłączę przepływomierz, odpalimy korwetę i poszukamy na piechotę, zobaczymy po prostu, skąd leci. I myślę, że to nam pomoże. Skoro jesteśmy przy odpalaniu, podniosę od razu dach, zdejmę go, pokażę Wam, gdzie go się wkłada. No i pokażę Wam jeszcze dokładniej wnętrze. Dźwigienkę. I tutaj jedną główną. Pojedynkę trochę trudno. Nie jest za łatwo zrobić to w pojedynkę, ale można. Daszek ląduje nam tutaj. Ja go oczywiście nie wcisnąłem w te elementy, bo zaraz będę wyciągał. Delikatnie. Okej. No i zobaczcie, zobaczcie, co mamy. To można sobie do góry, też sygnowane. O, i to też nie jest fabryczne. Tak samo ten dach od dołu też jest customowo zrobiony. Zobaczcie te fotele. No my zastanawiamy się nad wymianą ich na jeszcze ciekawsze, jeszcze takie bardziej kubełkowe, bardziej sportowe. Słuchajcie, jest taki sekretny schowek, który można tylko otworzyć za pomocą przycisku i potrzebny jest do jego otwarcia prąd. Dobra. O jeny, ale bym sobie pośmigał. Słuchajcie, wszędzie alcantara. Pięknie to wygląda. Oczywiście najwyższa wersja wyposażenia. Na desce mamy skórę. Tutaj mamy fabryczne oznaczenie, ile ma koni mechanicznych i ile momentu obrotowego. Odpalamy jej, tutaj włączymy jej. Dobra. <laughs> O kurcie, co to jest? Ha! Sygnowany Z06! Ej, ale on wygląda jak pistolet. A co to jest normalnie do ładowania mechanizm. Ale sztos. Ale sztos. A druga rzecz? A, wiem, co to jest. To jest czek. Pusty czek. Ha! I długopis do jego wypisania. Świetnie. Znaleźliśmy!
Udało nam się wyciągnąć winowajcę wycieku. Jest to pęknięty króciec, który wchodzi tutaj do pompy wody. Trzeba było jeszcze zdemontować alternator, ale to jakoś poszło. No i mamy króciec. Teraz trzeba tylko taki króciec znaleźć. Winowajca wycieku. Niestety nie udało mi się znaleźć takiego łącznika nigdzie tutaj na miejscu. Także ląduje to do listy części potrzebnych do zamówienia. Tego udało się tak na chwilę pospawać. Oczywiście będzie trzymał. Wrzucimy go. Będziemy mogli cieszyć się układem chłodzenia. Alternator zamontowany. Tutaj jeszcze widać teraz, to już w ogóle to nasze główne uszkodzenie. Fajnie. Zobaczcie, ono pękło dosłownie na spawie. Ten element jest odlany z aluminium. No i w tym miejscu po prostu jest łączony z tą strefą zgniotu, gdzie jest belka. W tym miejscu też kończy się montaż wózka, czyli na tym miejscu, które jest odlane, mamy też wszystkie gwinty zrobione do zawieszenia i tak dalej. No z tym będziemy mieli trochę zabawy, powiem szczerze, nie mogę się doczekać. Korweta się właśnie rozgrzewa. Co ciekawe, zanim ją kupiliśmy, oczywiście sprawdzaliśmy Carfax i wiemy, że niedawno też miała serwis. Sprawdziłem teraz szybko z pozycji tutaj komputera pokładowego, że jeszcze olej ma 70% sprawności, także myślę, że na małe łututu wystarczy. Jest idealna pogoda, żeby wyjechać korwetą bez dachu w zimę. Przestawię pierw rama, żeby on nam nie przeszkadzał. Zobaczcie, jak ram odpada na cold starcie. Pierwsza jazda. <laughs> Dobra. Ej, a hamulce są? Z tyłu powinny być, nie?
Tak.
Jedzie! Ha! Dacie? Niestety mały wypadek, ale zaraz naprawimy. Słuchajcie, moi drodzy, autem udało się wyjechać. Temperaturę oleju mamy elegancką, w normie, temperaturę wody w normie, wszystkie płyny trzymają. Pokażmy, jak to chodzi.
Moi drodzy, dziękuję wam bardzo za oglądanie. To będzie na tyle w tym odcinku. Udało się korwetę rozłożyć. Oceniliśmy wszystkie uszkodzenia. Ja zrobiłem listę części. Teraz pozostało tylko znaleźć wszystkie potrzebne elementy i będziemy tutaj potwora z powrotem naprawiać. Z powrotem naprawiać? Jeszcze raz. Dziękuję wam bardzo, moi drodzy, za oglądanie. To będzie na tyle w pierwszym odcinku z Corvetty. Tak jak widzicie, pogoda jest idealna na pojeżdżenie bez dachu. Pojeździlibyśmy, ale nie mamy koła z prawej strony z przodu, także cofniemy tylko na stanowisko. Auto zabezpieczymy i tyle. Rozebraliśmy, ja zrobiłem listę części, zamawiamy części i widzimy się w drugiej części filmu. <laughs> Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!